Nie tylko jestem najlżejszy ze wszystkich kandydatów, ale ze mną rachunki za energię też są najlżejsze. Ja nie obiecuję cudów, obiecuję konkretne, praktyczne rozwiązania. Energetyka wodorowa to szansa na nowe miejsca pracy i O Z E. Wybierzcie mnie i skończmy z tymi trucicielami.
A czy nie uważa pan, że jest trochę zbyt wybuchowy?
Co? Wybuchowy? Nie! Jestem dowodem na to, że Polacy potrafią zmieniać świat. To nasza historia, nasza duma, nasza tożsamość. Musimy walczyć o naszą suwerenność, naszą edukację, naszą naukę. Wybierz Polon, wybierz siłę narodowego geniuszu. Polon dla Polaków.
Mm, a jak się pan odniesie do afery popromiennej z panią Marią Skłodowską-Curie?
Tak, Maria Skłodowska zapłaciła najwyższą cenę za swoje odkrycia. Ale to właśnie ona, Polka, pokazała światu, że nauka nie zna granic. Jej spuścizna jest nieoceniona, a radioterapia dzisiaj ratuje. Mówią, że jestem przeszłością. Tak, ale jestem też fundamentem. Od dekad ogrzewam wasze domy, napędzam przemysł, daję pracę milionom. Stabilność, tradycja. Po co zmieniać coś, co działało przez dekady?
Fundament? Raczej kula u nogi, która nas cofa w dziewiętnasty wiek.
Kula u nogi? Raczej kotwica, która trzyma nas na miejscu, gdy wszyscy biegną na ślepo za nowinkami. Ja nie wymagam modnych haseł, nie wybuchnę jak reaktor atomowy lub wodorowa bomba na kółkach. Ja wiem, dokąd prowadzę.
No, do katastrofy.
Energia jądrowa to nie tylko prąd, to bezpieczeństwo narodowe. Kto kontroluje energię, kontroluje przyszłość. To niezależność od dostawców. To gospodarka, której nie da się wyłączyć jednym ruchem zaworu. To potęga, która nie pozwala nikomu narzucać nam swojej woli.
A może po prostu radioaktywna ruletka, która może nas wysadzić wszystkich w powietrze?
Ruletka? Nie. To szachy, to nauka i strategia. Czarnobyl był wczoraj, a ja jestem graczem, który zawsze myśli trzy ruchy naprzód. Dziś mamy doświadczenie. Zamiast straszyć przeszłością, zacznijmy budować przyszłość. Bonjour, to ja jestem sercem technologii i kręgosłupem cyfrowej gospodarki. Już dziś nosisz mnie w swojej kieszeni. Wybór mnie to formalność, bo kto inny może przenieść ten kraj w przyszłość. Stworzę tu centrum innowacji, startupów, przyszłości. Polska w końcu zacznie wygrywać w tym globalnym wyścigu technologicznym.
Czyli chce pan pozamieniać Polaków w roboty?
Nie, nie, szanowni państwo, ale jeśli chcemy być liderem, musimy myśleć cyfrowo, działać cyfrowo i zmieniać się cyfrowo. A ja jestem twarzą tej zmiany.